Hej, dzisiaj przychodzę do was z czymś, co pewnie zupełnie nikogo nie zdziwi, ale no, kurde blade. Po cichu sądzę, że jest to coś, co może rzeczywiście być ciekawym tematem na film. I naprawdę wybaczcie za to, że do tego stopnia robię filmy, bo wydaje mi się, że jest to dosyć prosty content, to ogólnie którego nie lubię robić. Lubię się trochę wysilić intelektualnie przy robieniu jakiegoś filmu, nawet jeżeli polega to na tym, żeby mówić to, co po prostu uważam. O tyle tutaj myślę, że znalazłem coś, co może być dosyć ciekawe dla nowych ludzi w CSGO. Zauważcie jedną rzecz. Powiedzmy, mamy sobie takiego SG, swoją drogą. Za chwilę jeszcze wam coś pokażę, co będzie trochę związane z tym filmem, ale właściwie dzięki temu wpadłem na ten film. I mamy na nim, powiedzmy, naklejki OG, nie? Tak o. Zauważcie, że tych craftów jest dosyć mało. Na 64 SG są OG w folii, nie? No i ktoś powie, co w tym dziwnego tak w sumie? W sensie nie jest to jakoś dziwne, że takie naklejki w stylu OG, czy nie wiem, czy North pewnie nie będą jakoś bardzo mocno oblepiane na jakichś takich zwykłych SG, tym bardziej to jest jakiś losowy SG. Więc o co tobie właściwie chodzi w pokazywaniu tego i jaki jest cel tego filmu? Chcę wam tylko pokazać kontrast tutaj pewnego rodzaju. Nie wiem, weźmy sobie jeszcze jakąś taką, powiedzmy, trochę bardziej znaną drużynę pokroju Vitality, o ile mi się tutaj uda. Pewnie wy już 15 razy zobaczyliście, ja sobie zdaję z tego sprawę. Dajcie mi czas, bo ja jestem ogólnie trochę kukuryku. Ej, chyba nie ma... Czemu tu nie ma Vitality? Ja jestem głupi chyba, ale pewnie jest i ja tego nie widzę. Weźmy sobie więc Furię, bo skoro jestem w stanie ją znaleźć, to niech ona sobie tutaj zagości. I tych craftów wiadomo, że będzie dużo, dużo więcej. Nie? Ale i tak nie tak dużo. Ale jednak znana drużyna, prawda? No i wy powiecie, no dobra, no ale o co chodzi? I zauważcie, co się dzieje, kiedy wpiszemy sobie drużynę Boom. Mamy tutaj już tych craftów automatycznie więcej. I pomimo tego, że przecież Boom nie jest jakby jakąś taką drużyną, która była jakoś bardzo znana. Wręcz przeciwnie. Co to jest Boom? O co chodzi? Skąd nagle dysproporcja między naklejką Boom a naklejką Furii? Kiedy Furia jest zdecydowanie bardziej popularna. W sensie w ogóle porównywanie popularności Boom i Furii to jest tak jakby porównywać popularność moją a Pawła Jumpera. To jest jakby nic do czegoś porównywać. W sensie Skąd jest ta dysproporcja, że nagle Boomu się tak dużo nakleja? No i co mądrzejsi ludzie będą w stanie popatrzeć na to w sposób, w który ja na to też popatrzyłem. Bo jak widzicie, sam posiadam tego SG. I pokażę wam, dlaczego go posiadam. A posiadam go dlatego, bo po prostu te naklejki strasznie według mnie pasują do tej broni. Kolorystycznie, ogólnie według mnie designem, wilk, jakieś tutaj zwierzę takie czerwone. Ja akurat mam takiego crafta z Force, no bo uznałem, że będzie se wiking pilnował wilków. No i dorobiłem z taką w cudzysłowie historyjkę do tego. I kurde, jest to według mnie ciekawe. Po prostu. I zauważcie, jak głupie skojarzenia, w sensie takie. W ogóle boję się, że po tym filmie jeszcze ludzie zaczną tego crafta robić, ale no to może dwie osoby jak sobie zrobią, to nie będzie to miało jakiegoś większego wpływu. Jak chcecie, to sobie zróbcie, ale no nie wiem. Ale zauważcie tą jedną rzecz. Jak jedno głupie skojarzenie, które zawiera jakąś naklejkę jakiegoś skina, jest w stanie sprawić, że tej naklejki będzie się dużo więcej naklejało od innej. I trzeba to jednak trochę brać pod uwagę. W sensie, jeżeli powiedzmy wychodzi jakiś nowy skin, zakładając, że wyjdzie skin, no to też ważne jest to, żeby znać mniej więcej wygląd naklejek w CS-ie, nie? Żeby pamiętać, jaka naklejka wygląda i do czego ona może pasować. To na przykład zrobił żydowski inwestor podczas Luminosity. Jak było? Wyszedł nowy kałach, Luminosity Gaming skoczyło. No bo nowy kałach pasował do Luminosity. Jeżeli nagle wyjdzie nowy, nie wiem, żółty skin, który będzie słabej jakości. Załóżmy, będzie fioletowy, jakiś nowy żółty skin. Nie wiem do jakiej broni. Może do znowu SG, tak jak chociaż tutaj mamy chyba Urban Hazard, więc może nie. Ale jakiś scout wyjdzie albo coś w tym stylu. I to będzie naprawdę tani skin. To już musi się zapalić lampka, że Vitality i Navi może być naklejane. Jak wyjdzie skin, który jest bardziej czerwony, taki ognisty, to już się trzeba nastawiać na to, że Boom może być naklejane. Jak wyjdzie skin, który jest bardziej zielony, niebieski, no to już mamy Entropiq z tanich naklejek, Cloud9 z tanich naklejek. Trzeba się na to nastawiać po prostu. I ja wiem, że to jest trywialne, że to jest proste, że w sensie takie opisywanie takich rzeczy to jest po prostu wyciąganie takiego dowodu anegdotycznego i mówię, patrzcie, takie coś się dzieje, to ma znaczenie rzeczywiście, ale wydaje mi się, że Kiedy jesteśmy już na trochę wyższym poziomie zainteresowania tym rynkiem i trochę już zaczynamy nie tyle myśleć schematami, co wychodzić poza nie i powiedzmy uzbrajać się na takie faktyczne long termy, kiedy chcemy wejść w jakiś inny model w ogóle long termowania, gdzie my nie long termujemy dlatego, bo hehe fajne, albo hehe tendencja, tylko wchodzimy w statystyki naklejania i tak dalej, to my musimy w pewnym sensie wchodzić w takie szczegóły, że wypuszczenie skina o danym kolorze sprawi, że dany kolor naklejek będzie bardziej wyklejany. Powiedzmy, wchodzi nagle naklejka Blue Phosphor do M4A1S, nie? Ale załóżmy inaczej. Wchodzi nagle Blue Phosphor do Kałacha. To tak jak kiedyś jedna osoba napisała na Discordzie. Jakie naklejki wtedy by były pożądane? Titany. Tak naprawdę. Wszelakie. Niebieska, fajna naklejka. Nagle to się okazuje być sensowne. Jeżeli byłby to skin, wiadomo, tańszy, no to wtedy Cloud9, które są po prostu gdzieś tam z tej niższej półki cenowej. Za to jeżeli byłby to skin droższy, no to wtedy trzeba lecieć po starsze Cloud9 albo Titany, które po prostu na takim skinie się mogą znaleźć. I trzeba tak na to patrzeć. Im droższy skin, tym droższe naklejki się na niego nakleja. Im tańszy skin, tym więcej tanich naklejek się na niego nakleja. Taka zależność. I to wam chciałem pokazać w tym filmie. Trzymajcie się. Hej.